Sponsorem emisji serii filmów o Jamesie Bondzie jest Otwarty Fundusz Emerytalny Epoka.
Frugo jest? A może koleżanki i koledzy spróbowaliby nowego Frugo? Różowego i seledynowego.
A z czego to jest?
Z normalnych owoców. A owoce to zdrowie i sprawność fizyczna! Podać?
No to Frugo.
Trzeba mieć fantazję, dziadku.
Trzeba mieć fantazję i pieniądze, synku.
Wesołe jest życie staruszka.
Mam nową zagadkę.
Co to za zagadka?
Tang, nasz nowy napój.
Jaki to ma smak? Ale pyszny.
A skąd to się bierze?
Od mamy.
A co w tym jest najlepsze?
Smak świeżych pomarańczy.
I co? Już zgadłeś?
Oj, chyba tak. Nowy Tang z witaminą C.
Tang. Smak świeżych owoców.
Po godzinach Lech.
Chcemy zmusić NATO do zapłacenia naszej organizacji okupu w wysokości 280 milionów dolarów. To samolot zniknął z ekranów radaru i przepadł bez śladu. Był uzbrojony? Miał na pokładzie dwie bomby atomowe typu MRS. Premier życzy sobie, żeby pański wydział przystąpił do akcji.
Niezwyciężony agent 007 znajduje Karaibskie Centrum Dowodzenia Międzynarodowego Syndykatu Zbrodni. Atomowe zagrożenie i podwodna wojna w filmie Operacja Piorun 25 lipca w Jedynce.
To jest reklama ramy miks jogurtowy, która otworzy ci oczy. Świeży, delikatny smak. A ty z czym ją widzisz?
Cztery nowe dezodoranty w sprayu Palmolive o egzotycznych zapachach dają szansę wygrania jednego z czterech Fiatów Bravo. Wyślij nam swoje zdjęcie i zostań naturalną twarzą Palmolive. Nowe dezodoranty Palmolive. Dziki powiew świeżości.
Romeo! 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 Entato ancora là!
Cóż go skusiło, uwiodło.
To włoski, arcywłoski smak aromatycznej kanapki McRomeo. Mamma mia!
I McGiulietta tak krucha i delikatna, amore mio.
A na deser McGelato, lodowa rozkosz, fantastico.
McRomeo i McGiulietta.
Tylko w McDonald's.
Buon appetito.